Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i całkiem przyjemny sposób wykonać digital planner, czyli nic innego jak planer cyfrowy, który możecie sobie ściągnąć i edytować zarówno na laptopie, tablecie czy smartfonie. Do tego będziemy potrzebowali aplikacji. Ja używam Keynote, ponieważ posiadam system iOS, ale jeżeli macie Windowsa, to wystarczy, że po prostu e, zrobicie to wszystko w PowerPoincie. Pierwsze, od czego zaczęłam, to zmieniłam e, proporcje obrazu, to znaczy wybrałam cztery na trzy, żeby był mniejszy. Pierwsze, czego potrzebujemy, to nasza okładka. Okładka, która będzie przypominała zwykły dziennik papierowy, który trzymamy w ręku, i do tego celu potrzebuję takiego prostokąta, który możecie wybrać po prostu klikając plus i wybierając figury geometryczne. Oczywiście możemy dopasować kształt, zmienić kolor oraz te zaokrąglenie rogów. To też na spokojnie możemy sobie zmieniać i modyfikować, przeciągając tą zieloną kropeczką, która się znajduje po lewej stronie na górze. Tak jak powiedziałam, możemy zmieniać kolory. Jest ich spora gama, zarówno wykorzystując gradienty, jak i tutaj różnego rodzaju tła oraz też tekstury. Tutaj właśnie te, które przed chwilką się pojawiły, ten taki różowy i żółty, tutaj one mają lekko zmienioną strukturę. Następnie dodaję drugi, troszkę mniejszy prostokąt, również z lekko zagiętymi rogami. On posłuży nam jako imitacja kartek, imitacja białych stron, dlatego za momencik zmienimy mu właśnie kolor na biały. Następnym elementem będzie coś, co niekoniecznie musimy dodawać, ale na pewno ułatwi nam korzystanie z planera, korzystanie z dziennika. W zależności od tego, w jaki sposób wolicie na nim tworzyć, możemy sobie wybrać tutaj linie klasyczne, tak jak, tak jak zeszyt w linię, w kratkę albo w kropki. Następnie możemy wybrać coś takiego jak siatka. Siatka polega na tym, że możecie dopasować sobie swoje zdjęcie, swój obrazek do kształtu, jaki jest pod spodem. To znaczy, to jest takie przycinanie boków, ale tak naprawdę bez konieczności klasycznego przycinania i wychodzenia z aplikacji, wchodzenia z powrotem. Więc możecie dopasować swój obrazek w idealny sposób do tej białej kartki znajdującej się poniżej.
Kiedy już idealnie dopasujemy sobie linię, możemy skopiować tę kartkę na drugą stronę. W ten oto sposób będziemy mieć klasyczny rozkład notesu. Następnie potrzebujemy coś, co będzie wyglądało jak rozdzielacz tych dwóch stron i do tego używamy klasycznej zwykłej linii, tak jak w przypadku prostokąta wybieram ją z brył, które znajdują się, brył i figur geometrycznych, które znajdują się tutaj w aplikacji. Następnie zmieniam odrobinkę grubość tej linii oraz co możecie dodać, to cień. I właśnie ten cień będzie nam wskazywał, że ten nasz planer w pewnym stopniu przypomni klasyczny, normalny kalendarz. Kolejnym elementem, który będziemy mogli dodać, to tak zwane znaczniki. Coś, co zwykle znajduje się na końcówce strony i możemy śmiało, klikając na to, um, przenieść się do odpowiedniej części naszego dziennika. Ja tutaj wybrałam klasyczny prostokąt, tak samo jak tworzyłam bazę naszego dziennika oraz skopiowałam go cztery razy, aby każda z zakładek prowadziła mnie do następnego tygodnia. Oczywiście standardowo, jak każdy z poprzednich elementów, możemy zmienić tutaj kolory, użyć gradientu, wybrać cokolwiek nam się zamarzy. Możemy również dołożyć zdjęcie, które będzie nam tworzyło tło dla danej figury, zamiast wybierając standardowe kolory, które znajdują się w aplikacji. Jak możecie zauważyć, zaraz dodam tutaj kolejną, jeszcze jedną zakładkę, która to będzie mnie kierowała do pierwszej strony naszego dziennika, tak aby po kliknięciu na nią przeniosło mnie do strony tytułowej, strony, na której, e, mogę Wam już tu zaspoilerować, znajdą się takie nasze ozdobniki czy naklejki.
Możecie teraz śmiało zauważyć, że one nie znajdują się tak całkowicie w idealnym miejscu, w jakim powinny. E, dlatego właśnie klikając na wszystkie z nich, e, na początku je grupuję. E, to znaczy klikam na jeden, przytrzymuję go palcem i jednocześnie przyciskam każdy kolejny, a następnie naciskam grupuj. Potem w ustawieniach mogę zmienić ich umieszczenie względem innych obiektów. E, tak jak to mogliście zobaczyć na filmie, możemy je ustawić właśnie za tą białą kartką, em, albo po prostu za tym nałożonym obrazem, który imituje nasze kropki, e, dziennika. Teraz nie pozostaje już nam nic innego, jak dołożyć następne, kolejne slajdy, e, no tak, aby każdy ze slajdów symbolizował nam, tak jak w moim przypadku, na przykład jeden wybrany tydzień z danego miesiąca. E, żeby to zrobić, dodaję kolejny slajd, znowu usuwam, mm, tytuł, podtytuł i wszystkie, e, fragmenty, które się tam znajdują. I po usunięciu mogę przejść do takiej siatki, która pokazuje mi wszystkie, e, możliwe slajdy, które znajdują się w danej prezentacji. E, to jest tak zwana stykówka i teraz możemy zduplikować po prostu slajd, który, który był pusty. E, przesunęłam nasz slajd, na którym pracowaliśmy, jako stronę drugą, ze względu na to, że, mm, stronę pierwszą zostawię sobie tylko dla tej tytułowej, tak jak wcześniej wspomniałam. E, teraz musimy zająć się, e, łączem, dodaniem łącza do każdej z tych naszych zakładek. Wystarczy, że klikniemy, mm, prawym przyciskiem myszy, bądź po prostu, mm, jeżeli robimy to na iPadzie, klikniemy na, na ten element i, e, znajdziemy coś takiego jak dodanie łącza. Wybieram potem, e, slajd, który chcę, aby, mm, do którego chcę, aby przekierował mnie dany element. E, no i tyle. I już mamy dorzucone wszystkie łącza do danych elementów. Następnie mogę śmiało zacząć opisywać nasze znaczniki. E, tutaj na samej górze, tak jak powiedziałam, będę chciała, żeby odnosił mnie on do strony pierwszej, strony tytułowej, dlatego, e, nazywam to sobie jako front. E, następnie każdy z bocznych, e, zakładek numeruję po prostu jeden, dwa, trzy, cztery, tak aby przekierowywało mnie to do odpowiednich, e, tygodni danego miesiąca. Kolejnym elementem będzie, e, zaznaczenie wszystkiego, co znajduje się na slajdzie. To znaczy klikam po prostu, e, na, na nasz ekran, zaznaczam wszystko i, e, wklejam w każdym z następnych slajdów.
W ten oto sposób mam już wszystkie elementy na każdym ze slajdów i każdy z nich posiada również łącza. Zacznijmy teraz zabawę z tym pierwszym slajdem, to znaczy stroną tytułową. Zmniejszyłam ją, jak śmiało możecie zauważyć, tylko do tej części po prawej stronie, tak aby po lewej służyła mi to jako taka wewnętrzna okładka, na której właśnie znajdą się naklejki, zdobniki, cokolwiek sobie życzycie. Ja do takiej, do takich dodatków wykorzystuję aplikację GoodNotes. To jest co prawda aplikacja płatna, ona jest dostępna właśnie na iOS, ale naprawdę świetnie się na niej pracuje. To, co tutaj pokażę, to już kwestia chyba raczej osobista, co tam sobie życzycie, w jakim stylu chcecie, aby ten wasz dziennik był tworzony. Ja tutaj ostatecznie zdecydowałam się na połączenie kolorów szarego z żółtym, ale to już śmiało możecie zobaczyć, co tam stworzyłam. Bazowałam głównie na jakichś naklejkach, ewentualnie jakieś zdobniki. Tutaj naprawdę możecie śmiało pobudzić swoją wyobraźnię i wybrać to, co Wam się podoba.
Kolejnym elementem będzie przeniesienie tego wszystkiego na naszą wewnętrzną stronę okładki. To znaczy mogę oczywiście zapisać każdy z elementów oddzielnie i wklejać się w ten sam sposób, jak wybierałam ten prostokąt, który służy nam za okładkę, ale mogę też po prostu zaznaczyć w aplikacji GoodNotes odpowiednie elementy i kliknąć kopiuj, wklej. Tutaj śmiało możemy edytować wielkości. No, te linie pomocnicze naprawdę pomagają w ułożeniu tego wszystkiego równo, tak żeby wyglądało to estetycznie.
Kiedy już jesteście zadowoleni z tego, jak ten Wasz dziennik wygląda i wiecie, że nic więcej nie chcecie tutaj dorzucać, ewentualnie tylko edytować wpisy, które się na nim znajdują, możemy śmiało przejść do mm, eksportowania. Ja następnie otwieram ten swój dokument w właśnie GoodNotes i tam będziemy mogli śmiało go edytować, dodawać tabele, czy wszystko, czego sobie życzymy. Pamiętajcie jednak, że w przypadku tych linków, które zaznaczyliśmy, czyli te front jeden, dwa, trzy, cztery, one działają wtedy, kiedy wyłączycie ten przycisk górny po prawej stronie, taki długopisik z kółkiem. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia.